All the leaves are brown. Leaves are brown. And the sky is gray. And the sky is gray. I've been for a walk. Been for a walk. On a winter's day. On a winter's day. I'd be safe and warm. I'd be safe and warm. If I was in L A. If I was in L A.
Odpalamy Wietnam!
Ale timery chyba się... Ja, no mi w grze też nie pokazuje timerów, ale na stronie jest normalnie timer.
O kurwa, Smalczyk! Hopla, trzecią! Czwartą, kurwa!
Czekaj, za...
A, a, złapał mnie, kurwa!
odpalę te stare screeny i zobaczymy, czy to działało.
Już. Czekaj.
No.
Dobra, lecimy!
Zobaczymy co?
Kurwa, nie wiem gdzie. Dobra, chuj! Smalczy czeka. O kurwa jest!
Nagrywasz Wietnam w ogóle część, kurwa?
Wietnam! Uwaga, uwaga, uwaga. Spokojnie, spokojnie. Steady. I spierdolando!
W ogóle Wayne będzie nowa lega na
Już Smalczyk goni.
Będzie czapa z
Czapa akurat
O. Już tylko biorę jakiś, ale to się ogarnie.
Kurwa, więcej! A nie, to nie jest...
Tak, tak właściwie.
A nie, jest! Kurwa!
Bo... Bo nie mają im lepiej będzie to miał takie stoją tam tu, tu.
Wietnam, kurwa!
Będziesz tym stoi, tu, tu, tu,
Ja pierdolę, ile ich jest! Co się dzieje, kurwa?
Ja w sumie pierdolę to stary na basenie.
Na basenie.
Ej, to ja w sumie będę miał dwie postacie full lega. I teraz ta topka i syna będę lepszy.
Dobra, logam Jokera, wyjebałem się w to.
Dawaj.
Czemu Passat mnie tak ignoruje?
Zmienię skina, to oni mnie nie poznają.
Oczywiście, dawaj.
Trzeba taki wietnamski.
Pierwszy na Wietnam.
Dobra, mam skin z Wietnamu, patrz. Teraz nie będą wiedzieli, że to ja.
Do jakiegoś Chińczyka w czapce czerwonej.
No zmieniłem takiego Wietnamczyka teraz.
O, o. Zwykły szary zjadacz ryżu.
<laughs> Kurwa, wszędzie stoją chuje. Ta już. Dzień dobry. Już idzie na czerwono.
I co Passat sprzedaje tej Wiktorii?
Oj, ta Wiktoria to tak naprawdę jest Konrad jakiś.
No. Szybko! Szybko, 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 szybko! I teraz na ryju, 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 zresp mi się na ryju, proszę! Au! I zara Kiri Piri wyskoczy. Uwaga, uwaga. Zresp się na ryju, no proszę cię. Kurwa, no i złapał, no skurwysyn. Nie poddajemy się, chłopacy. Wietnamczycy się nie poddają.
Alby sobie postrzelał do Polaków.
Co?
Co? Co? Co?
Do kogo?
Do Polaków.
Co? Co? Do Polaków?
No.
Kolego! Alo, alo, alo. Kurwa, jestem za biedny, żeby się teleportować!
Jestem Wietnamczykiem, się nie...
Daj ktoś pieniądze! Proszę was, dajcie ktoś, daj ktoś coś.
Daj grosza.
Nie da.
Daj ktoś jeden M.
Poproś o unikaty od Sanctum.
Itan, daj ktoś jeden M, proszę. Proszę! Ludzie, na wojnę! Wspierajcie, kurwa! Wspierajcie wojownika, no!
Jak zaśpiewasz chłopa całego.
Chłop! No, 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 no. Nie, teraz mam wietnamskie piosenki, teraz mam wietnamskie piosenki, nie mogę.
Zaśpiewaj, zaśpiewaj. No kurwa.
Daj ktoś jeden M, proszę. Proszę, proszę, proszę.
W zasadzie to amerykańskie piosenki o zabijaniu Wietnamczyków.
O, zabijają Wietnamczyków, czyli Sanktomów.
Czy mnie coś ominęło?
No, Lazy, daj jeden M witam, no proszę.
Już tepam do.
Proszę. Coś zniknęli. Alarm! Wietnamczycy zniknęli! Alarm!
Strzelać po drzewach.
Właśnie, strzelać po drzewach. Ej, Wietnamczyków nie widać. Dobra, widać, widać jednego.
Co ty, Marko, robisz? Piwka mnie?
Dagmarka, kocham cię.
Cześć, Dagmarka.
Nie słyszy was. Nie słyszy was, bo jestem na słuchawkach.
Dagmara, kocham cię.
Dawaj, bij Norfindel.
Nie kłam, Reaper.
Leje.
Czy to jest kobieta ideał?
Ja wiem, że to kobieta ideał.
sto procent!
Słyszy Dagmarka, co oni tu mówią?
Dawaj go! Ha, kurwa, Wietnamczyku!
When the bossing looks delightful, take it in your heart now, lover.
Kochani, wykopałem na chwilę. Dziękuję wszystkim za to, że byliście ze mną.
When the case is out and tart and sudden,
No chodź, Kartuś. Ktoś, ktoś jeszcze chce przyjść?
take it in your heart, take it in your heart,
Uwaga. Mamy to.
take it in your heart, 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 heart. Outside cold and ghosting out with jet lag. I took it to the right man. It took it all back. When the cards were closing, it was Bobby Grayson, I know that. I put it to the right man. He put it back.
Ja pierdolę.
No i tam, no i tam pomiędzy kurwa ja. Nesterem, czyli Ronaldo i Messi.
Ale wiesz, nie, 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 wiesz jakim ty jesteś selekcjonerem, kurwa? Franz Smuda, kurwa. A my, a Tanrod?
Ty, Krzycina wywaliło.
A Tanrod to jest Euro, kurwa, dwa tysiące dwanaście. A, a Gałwony,
Czemu Krześina wywaliło?
Nie wiem, nie mogę zalogować.
Gałwony, Gałwony to jest...
A co, wylogował cię?
Co?
Wylogowało cię?
Znaczy, czarne tło mam.
O.
No i chuj. sześć pięć pewnie, co nie?
Ej, Reaper, <clears throat> a Gałwony to jest reprezentacja Niemiec, kurwa. Ciabek to Podolski.
No krzyk.
Jaja. Jaja, ja, ja, jaja. Czy to, czy to jest człowiek fiut, kurwa? Co to jest? O Boże. Co?
Teletubiś.
Czy to jest Batman, kurwa? Serio, to jest Batman! To jest, to jest Batman!
Ale że dziad powiedział, że to jest Batman i tak nagle wpisał.
Ja pierdolę!